Kulka leci w dół zjeżdżalnią. Wprawia w ruch blok nieruchomy. Blok popycha przekładnię z metalową kulką, pochylnia przechyla się ze świeczką, świeczka podpala kostkę cukru nasączoną alkoholem etylowym, wiszącą na sznurku. Ten spuszcza piłeczkę po trasie, a ta biegnie aż do włącznika.
Lampy halogenowe o łącznej mocy czterystu sześćdziesięciu watów świecą na trzy panele fotowoltaiczne, które zasilają kolejne układy. Mikroprocesor zasilany panelem solarnym zlicza obroty helikoptera. Po stu obrotach włącza wyrzutnię śmigła, która po wystrzale przewraca listewkę uruchamiającą dwa następne wiatraki. Oba wiatraki są zasilane z paneli słonecznych. Drugi z nich uruchamia silnik obracający przekładnię. Po pełnym obrocie przekładnia uruchamia łódkę z napędem wiatrowym zasilanym baterią słoneczną. Łódka włącza pompkę. Pompa wodna również pobiera energię bezpośrednio z panelu fotowoltaicznego. Woda obraca turbinę przymocowaną do prądnicy, która może zostać wykorzystana do zasilania kolejnych urządzeń. W tym przypadku jednak to sensor wody wyzwala następną reakcję. Czujnik wilgoci uruchamia mikroprocesor sterujący przebiegiem reakcji chemicznych. Silnik krokowy zasilany solarem dodaje glicerynę do nadmanganianu potasu. Następuje zapłon. Czujnik ognia wykrywa zapaloną glicerynę i uruchamia proces elektrolizy roztworu soli z wodą. Po około dwudziestu sekundach wytworzony wodór zgromadzony w strzykawce spala się dzięki iskrze generowanej z zasilacza wysokonapięciowego przetwarzającego napięcie dwunastu woltów z solara na dwudziestoośmiokilowoltowe w impulsie, wypychając tłok z określoną siłą do góry. Wyrzucenie tłoka uruchamia kolejny mikroprocesor sterujący grającymi kieliszkami. Do grania są wykorzystywane małe elektromagnesy. Wysokość dźwięku jest regulowana wysokością cieczy w kieliszkach. Wszystkie elementy i reakcje chemiczne są zasilane z energii słonecznej. Dziękujemy za obejrzenie.